Cześć kochani, czy Wy widzicie to co ja? czwartego wrzesień, jadę nagrać dla Was nowości, a tutaj dekoracje bożonarodzeniowe na dwa tysiące dwudziesty czwarty, więc no masakra. Jak dla mnie za wcześnie, ale w zeszłym roku było to samo. Tak więc tak czy tak będziecie to widziały, więc osoby, które są zainteresowane, oglądają dalej. Osoby, które nie chcą jeszcze oglądać takich dekoracji, nie oglądają. cztery pięćdziesiąt nowy, wiszący, taka zawieszka bęben. To jest nowość, tego w zeszłym roku nie było. Kilka nowości się pokazało, dużo rzeczy też poszło do góry. Tak więc jeżeli śledzicie mój kanał, możecie porównać ceny z zeszłego roku. Zobaczcie, cała ściana bożonarodzeniowych dekoracji. I tego będzie więcej, bo już naprzeciwko y, czyszczą półki i tam będzie to samo. Będą pewnie słodycze i będą takie większe dekoracje. Tutaj na razie mamy bombki. Te akurat znamy z zeszłego roku, tylko nie pamiętam cen. Teraz dziewięć złotych niecałe za te trzy bombki. Ja wiem, że na pewno posypią się komentarze, że za szybko, bo jeszcze dobrze jesieni nie ma. Te dekoracje dopiero wchodzą w półki. No ale wtedy im podobno jest jeszcze yy, tych dekoracji, słuchajcie, bożonarodzeniowych jest tyle, że jak kuzynka do mnie zadzwoniła, to mówi: Sylwia, nawet nie wiesz, jak dużo jest tam dekoracji bożonarodzeniowych. Mówię, nie, jeszcze nie jadę, no ale Action mnie do tego zmusił, bo szukałam nowości, no i wpadłam na tą ścianę, tak więc no chcąc, nie chcąc Wam wrzucam ten filmik. Mm, tutaj macie nowe takie bombki, zobaczcie, z makramy. siedem niecałe złotych, no ładnie wykonane. Te bombki kojarzę z zeszłego roku, one mają takie cyrkonie, takie miniące różne ozdoby przyklejone, są to szklane bombki, bardzo ładnie się mienią. No i teraz no tego będzie dużo, a w grudniu, znając życie, nie będzie nic na półkach. Więc no uwierzcie mi, że wczoraj tutaj y, widziałam tyle ludzi, miało tak pełne kosze tych dekoracji bożonarodzeniowych, a te szczególnie do mojego miasteczka, które zbieram już lata, to po prostu ogrom. I ja teraz tak sobie myślę, nie kupię, to nie będę miała. No i nie wiem, zawsze co roku sobie dokupuję coś do tego miasteczka i chyba mnie zmuszą, żebym coś sobie kupiła, bo później nie będzie. Ale poszły do góry strasznie te domki, tak więc zobaczycie za chwilkę same. Tu już nie będę przybliżać, bo to zostawimy sobie na późniejsze, takie bliżej świąteczne dni, te bombki i może jak już tak się dziewczyny rozkręcą z tymi przeglądami, to ja też pokażę. Oczywiście, jeżeli jesteście zainteresowane, możecie dać pauzę. Ceny są widoczne.
Tutaj widzicie, są pustki, coś jeszcze też będzie, ale nowością są takie fajne girlandy podświetlane L E D-em i zobaczcie, na przykład tych gwiazdek nie było, są takie złote i srebrne. Myślę, że one na choince, czy gdzieś na parapecie, czy na komodzie będą przepięknie wyglądały. Jest dziesięć tych lampek, czyli gwiazdek. No i cenowo też fajnie to wygląda, bo niecałe osiemnaście złotych. No i na przykład to jest hit, osiemdziesiąt niecałe złotych. Słuchajcie, ja w zeszłym roku i, i zawsze w grudniu chodzę nagrywać obi. Tam one kosztują prawie trzysta złotych. Te duże właśnie domki. Jedna babeczka wczoraj wyjechała z tym domkiem i już sama się zastanawiam, ale te poszły w górę mega. One kosztowały na początku, jak zaczęłam kupować te zestawy, trzydzieści pięć złotych, później czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, teraz już siedemdziesiąt złotych. Tutaj też te zestawy były przecież za pięćdziesiąt, czterdzieści dalej. Ehm, siedemdziesiąt złotych, no dużo. Tego też nie było. Tu już macie nowość, e, taki łańcuch mm, za dwadzieścia złotych, podświetlany L E D-ami. Też dziesięć jest tych mm, tutaj mm, reniferków. Nowe prezenty. W zeszłym roku były takie złote i srebrne, teraz mamy jakiś multikolorowy, jakąś tasiemkę. No myślę, że będzie ładnie to wyglądało, jak się podświetli. Złoty też jest, tak więc w tym roku mamy coś takiego i złote. dwadzieścia niecałe złotych. Choinki. No zobaczcie, no tutaj naprawdę było tyle ludzi przy tych e, świątecznych dekoracjach. E, słyszałam też komentarze, o matko, za wcześnie. No tak, ale mimo wszystko ludzi jest bardzo dużo i kupują, kupują, bo kosze były naprawdę, nie, w niektórych e, było bardzo dużo tych dekoracji, ale gdzieniegdzie gdzieś jedna, dwie rzeczy. No ja, słuchajcie, zobaczycie na końcu filmiku, czy kupiłam coś, czy nie. Tutaj macie taki świetny dywanik, który możecie właśnie włożyć do środka choinkę. I tego nie widziałam białego w zeszłym roku. Jest bardzo ładnie wykonany, ma takie gwiazdki i ma ładne te futerko. Tutaj kule. Te kule chyba są nowe, bo były inne domki. Teraz macie takie domki bardziej świąteczne, gdzieś tam lizaki śliczne, dwadzieścia niecałe złotych. No i to jest nowość, słuchajcie, nowość. Cztery takie piękne dekoracje bożonarodzeniowe za niecałą dyszkę i one naprawdę bardzo ładnie wyglądają. To mnie mega kusi, bo to jest ładne, ale mam dylemat, czy ta skrzynka, czy ta druga skrzynka. Chociaż myślę, że komentarze od Was dostanę. To jest druga. Zostawcie mi info, która Wam się bardziej podoba.
A trzecia jeszcze jest ta, ale ta mi tak średnio. Fajna, fajna jest ta podstawa, ale to wszystko. No i oczywiście lizak. Lizak jest najlepszy, tak więc ja uwielbiam lizaki, jestem fanką lizaków, więc to jest dla mnie numer jeden. Są małe krasnale, cztery pięćdziesiąt, yy, świeczki, świeczniki, no i tutaj te domki. Te domki myślałam, że to jest nowość, właśnie ich szukałam, bo myślałam, że to jest jakaś nowość na, na, na nowościach, a to jest nowość na <laughs> dekoracjach bożonarodzeniowych, więc takie świeczki, domki, siedem niecałe złotych. Co tutaj jeszcze zobaczycie? Jakieś takie, zobaczcie, zestawy, czterdzieści złotych. To jest też hitem. To jest taki fajny lampion w dwóch kolorach. Możecie do środka włożyć świece bądź lampeczki LEDowe, będzie ładnie to wyglądało. Teraz mogłam się przybliżyć, bo to obok mnie stała pani, akurat oglądała te domki. Tutaj naprawdę dużo ludzi koło mnie było wczoraj. No i co? Mamy jeszcze taką świeczkę, czternaście złotych w dwóch kolorkach, w trzech w sumie, ale u mnie na razie dwie, nie ma tej czarnej. Hmm, tutaj taki fajny zestaw, zobaczcie, dwadzieścia złotych. Myślę, że to jest drewniane, ale ja nie otwieram. Co jeszcze? Chusteczki, jakieś widzę kartki. No jest tego już dużo, a to nie wszystko. Będzie tego więcej, już mi pani mówiła. Zobaczcie, jakie fajne. No i obrazy diamentowe, bożonarodzeniowe też się znalazły. Biżuteria, niecałe sześć złotych. Tych kolczyków tutaj z tymi nogami z Mikołajem nie widziałam. Fajne. O, te kółka też ładne. Czapki, piżamki, kapcie, maskotki. No, takie początki, słuchajcie. trzynaście złotych takie kapcie. Skarpetki dla dzieci. To jest nowość i to jest bardzo fajna rzecz. Ja dopiero w domu, jak montowałam ten filmik, zobaczyłam, że tutaj dwadzieścia niecałe pięć złotych, dwa modele były u mnie do wyboru. Do środka wkładamy ten y, stożek i on będzie fajnie, ten dymek wylatywał. Po piętnaście sztuk z każdego zapachu. Jak dla mnie ta dekoracja jest super. Co myślicie? I kochani, to by było na tyle świątecznych ozdób, dekoracji bożonarodzeniowych. Myślę, że teraz to się posypie i do Pepco, już w Kiku widziałam, ale jeszcze nie wrzucałam, no ale Action to Action, więc wrzucam. Tak więc, kochani, zero głupich komentarzy, bo to nie ja wrzucam te dekoracje, tylko pokazuję Wam, co jest na półeczkach w Action.
Życzę Wam cudownego dnia. Dziękuję za wszystkie komentarze. Wspaniałe, cudowne, przepiękne. Jesteście wspaniali. Dziękuję z całego serduszka za, za te wszystkie miłe słowa. Jesteście naprawdę, no wow, ja mam najlepszych widzów, to zawsze będę mówiła. Witam nowe osoby na kanale. Dziękuję za subskrypcję, za łapeczki. Pod tym filmikiem również zostawcie coś, co Wam się podoba. Łapeczkę i komentarz. A teraz zobaczcie, co ja kupiłam. No nie mogło być inaczej. Musiałam kupić tą laskę, bo wiem, że jej później nie będzie, bo zostały chyba w tym kartoniku tylko dwie. Dzięki, że byliście. Cześć, pa!